Jest Maciek! Jest to właśnie osoba, która powinna montować, a zamiast siedzieć w piwnicy u mnie, uciekła i coś z łódką robi.
Nie robię nic z łódką, tylko siedzę z Wiką w chmurach.
Co ty gadasz?
No tak. Nie rób kontentu, kurwa ty.
Za co ci płacę? <laughs>
Płacisz, bo nic nie robię.
Pozdrów YouTube'u.
Pozdrawiam!
Pozdrowisz Maciek, czy nie?
Nie, ja nie pozdrawiam. Nie pozdrawiam ciebie w szczególności, bo się opierdalasz.
Ej, robię film!
Nie, teraz do...
<laughs> Cześć, siemanko, witam was na nowym odcinku na kanale o regulo-, re, re, regulowanym, regularnym e, wrzucaniu odcinków. Wiecie, że jestem regularny w tym, co robię. <laughs> Już maturka za pasem, więc można nagrywać. Patrzycie w ogóle, jak trzeszczy mi rower. To jest naprawdę coś. Cześć. Eee, ale się złożyło, że się spotkaliśmy, no nie? Ja se jadę i tu się zobaczyliśmy. No. Totalnie nie ustalaliśmy tego. Pamiętajmy o hashtagu. Maciek ma montować i, i pewnie ja go zmontuję. No tak. Dawaj, lecisz. <laughs> O, to jest to. Patrzcie. Suronik. Ładny. Fioletowy, podoba mi się. Nie! Nie, fuck! Nie!
Albo w ogóle bez nas, no. No i git.
Póki co to jest odcinek pod tytułem Jonasz stara się jeździć na Surronie. Czy jest w szoku?
Wyleciałem tutaj gdzieś, co nie?
No.
Nie wiem. Nie wiem, czy mi się koło coś tam przekrzywiło, czy coś. Ale Surron zrobił fikołki. A ja wylądowałem gdzieś tutaj.
Kurde. O jacie.
I tak oleżałem.
<laughs> Tak jakoś.
To jest Surron.
Okej. I co z tym faktem dalej?
Surron strzela z wydechu, prawie.
Jest głośny. I to jest ostre. To o, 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 o. Jest spoko.
W miarę.
W miarę? No to w miarę.
Mówię o Surronie.
No to no mówię, mówię.
No, no, to Surron jest w miarę, trochę mało mocy.
O Surronie.
No, jest okej.
Ile, ile jedzie?
Na tamtej zębatce siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, coś takiego. A na tej tak sześćdziesiąt to jest max.
To... Jak to? Przecież tu jest czerwony kolor, to powinien być szybszy.
No, coś nie działa.
Coś nie działa.
W ogóle miał być, miała być czarna zębatka, jest czerwona.
Fioletowa mogłaby być jeszcze.
No, ale idzie jeszcze czarna. Nary?
Co?
Nary?
Tak, trzy, cztery.
Ile? <clears throat>
dwa, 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 dziesięć.
Co?
No, coś koło tego. To może...
No to dwa piętnaście miałem ostatnio.
No to pewnie będziesz miał dwa... Chcę jeszcze raz powtórzyć ten wyścig. Tak jest.
trzech minut masz zejść.
Jeszcze raz?
Masz się nie zatrzymywać i masz lecieć. No dobra.
Widzowie, uznaliśmy, że nie robimy bajka, bo to bez sensu. Znaczy ja uznałem, że to bez sensu, bo... Bo tak. Dlatego robimy sobie fajny odcinek jazdy, miłej jazdy.
No. Dobra. Trzy, cztery.
Skoczyłem!
Się zesrałem, a nie skoczyłem. Kurna mać, nie!
O, i to się nazywa poprawienie czasu. Zajebiście.
Wleciałem w tak impetem w jedną kałużę. I jak patrzę, o, mokre. W sensie nie, nie.
No zgaduj ile.
Chyba miałem trzy dwadzieścia, co?
trzy dwadzieścia dwa.
trzy piętnaście.
Nie no, bez przesady. Poniżej trzech minut ci powiem.
Tak?
No.
dwa pięćdziesiąt pięć.
dwa czterdzieści dziewięć.
Co ty gadasz?
No.
Yo!
No.
Ale zajebiście.
Elegancko.
Yo! Ej, czas ładnie poprawiony.
No, trzydzieści sekund. Oho!
Dawaj jeszcze raz.
Czemu?
Bo jak włączyłem nagrywanie, to mi się ściął iPhone i dopiero teraz się odciął.
<laughs> Ej, ale jakoś przed GoPro mam jakieś odblokowanie, stary. Bo ja zawsze odpuszczałem monety, a teraz jakoś ładnie. A gdzie wylądowałem mniej więcej?
Tam, gdzie jest takie trawa.
A, trochę większy może rozpęd weźmiemy lekko. Dobra, lecimy. O kur... O, ja dole. Ej, ale teraz chujowo, żem poleciał.
Dzięki za oglądanie tego odcinka. Miał być bike, ale nie było go. Surron i N S. Ogarnijcie, na czym się lepiej jeździ. Yo! Dzięki za oglądanie. Następny odcinek regularnie za pół roku. <laughs> Nie no, już po maturce to można.
Dobra, leci.
Lecimy?
Leci?
To dawaj. Z whipem jakimś?